Trenerze, znajdujemy się na głównej płycie boiska Stadionu Miejskiego imienia Henryka Reymana, gdzie pierwsza drużyna Wisły Kraków rozgrywa swoje mecze. Czy to miejsce jest wyjątkowe do rozegrania turnieju Wisła Women Cup?
Uważam, że jest to najlepsze miejsce do rozegrania dużego turnieju dla dziewczynek, zwłaszcza że ten futbol kobiecy się coraz bardziej rozwija i bardzo się też cieszę, że możemy być gospodarzami takiego pięknego wydarzenia, no i reprezentować właśnie nasz ukochany klub.
A jakie głosy z szatni? Jak dziewczynki reagowały na to, że właśnie tutaj dzisiaj zagrają? Bo wiemy, jaką otoczkę medialną ma ten turniej, że nagrywaliśmy sporo materiałów promujących akcję. Jak to dziewczyny odbierały? Jakie są głosy z szatni?
Zdecydowanie ekscytacja. Ekscytacja to jest coś, co rozpierało naszą szatnię, ale poza tym też duma, bo możemy pojawić się właśnie tutaj na płycie głównej, gdzie zwykle zajmujemy miejsca siedzące na trybunach i to my dopingujemy pierwszą drużynę, a tutaj tak naprawdę moje zawodniczki grają pierwsze skrzypce i to one muszą tutaj troszeczkę powalczyć, więc na pewno ekscytacja, ale też duma z tego, że właśnie budujemy i jesteśmy częścią Wisły Kraków.
Prezesie, pierwszy raz taki turniej na obiektach Wisły Kraków. Myślę, że to duma, że nasze dziewczyny tutaj rozgrywały swój turniej.
Zdecydowanie, jak popatrzymy na poziom w ogóle tej gry i zaangażowania drużyn, rodziców i kibiców, to jest coś nieprawdopodobnego. Ja jestem w ogóle w szoku, jak to wszystko wygląda. Myślę, że jeden z fajniejszych turniejów, fajne brandy i myślę, że naprawdę świetny poziom.
Mamy 5 roczników dziewczynek, jeśli chodzi o szkolenie w Akademii. Wisła Kraków rozwija również właśnie tą sekcję kobiet. Czy są dalsze plany do rozwoju właśnie tej sekcji?
Tak, ja uważam, że kluby piłkarskie to są kluby, które powinny zwracać również uwagę na rozwój nie tylko piłkarzy, ale też piłkarek. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że taka sekcja istnieje w Wiśle, że się rozwija, że jest tyle pasji w tym, że wielu rodziców rozwija tak przez sport swoje dzieci. Uważam, że to jest coś, co Wisła po prostu musi kontynuować i nie ma prawa z tego zrezygnować.
Jest z nami Natalia Wróbel, reprezentantka Polski seniorek. Natalio, Wisła Women Cup 2025, pierwsza tego typu inicjatywa, międzynarodowy turniej dziewczynek do lat 13. Jak Ci się podoba?
Jestem dumna z całej inicjatywy. Naprawdę poziom jest wysoki, organizacja top. Bardzo mi miło tutaj uczestniczyć, być ambasadorką takiej inicjatywy i po prostu chcemy tego więcej i rozwoju tej kobiecej piłki jak na najwyższym poziomie.
Jesteś z Krakowa, reprezentowałaś Uniwersytet Jagielloński. Tam zakulisowo trochę rozmawialiśmy, że sama chciałabyś wziąć udział w takim turnieju. Czy w twoich czasach, gdy tutaj jeszcze grałaś jako młodziczka, były tego typu turnieje, czy właśnie raczej nie?
Raczej nie, było bardzo mało takich turniejów, eventów. Brakowało tego po prostu popularyzacji i rozwoju w tym kierunku, a wiem, że takie małe turnieje po prostu otwierają te dalsze ścieżki i pokazują, jak piękny jest futbol i jak wiele można osiągnąć w nim, bo jako mała dziewczynka zawsze marzyłam, żeby osiągnąć ten level reprezentacyjny, grać za granicą. Teraz jestem w miejscu, w którym to mi się udało, cieszę się z tego i chcę pokazać tym właśnie młodym dziewczynkom, że warto marzyć, warto dążyć do tego celu i rozwijać się każdego dnia.
Właśnie już wspomniałaś o twojej karierze międzynarodowej. Reprezentujesz Glasgow City, szkocki zespół. Powiedz mi, czy to jest miejsce, w którym chciałabyś się zatrzymać na dłużej, czy może myślisz o innych zespołach z kontynentu?
Szczegółów nie chcę zdradzać. Na razie skupiam się na teraźniejszości i na następnym sezonie walczymy o najwyższe cele. Będziemy grać w eliminacjach do Ligi Mistrzów, więc skupiam się na teraźniejszości, ale wiadomo, te większe marzenia są. Nie ukrywam, że chciałabym doświadczyć czegoś więcej i w tym kierunku będę dążyć, ale teraz oczywiście dla mnie jest najważniejsze sukcesy z Glasgow City i na tym się będę koncentrować.
Bardzo Ci dziękujemy. Natalia Wróbel jest ambasadorką naszego turnieju Wisła Women Cup 2025. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Piąteczka. Panie Bartoszu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wisła Kraków gości dzisiaj turniej, a w zasadzie jest gospodarzem turnieju Wisła Women Cup do lat 13. Rozwój kobiecej piłki w Małopolskim Związku Piłki Nożnej, a także w ogóle w naszym regionie jest zauważalny.
Zgadza się. No, chcemy jako związek być silnym partnerem piłki kobiecej i myślę, że to się od wielu lat już realizuje w Małopolsce, natomiast nie ukrywam, że w tej kadencji szczególny nacisk chcemy na to położyć. Ten turniej no to jest bardzo dobry przykład popularyzacji piłki nożnej kobiet. Widzę też na trybunach wiele dziewczynek, które może zainspirują się, że mogą również dołączyć do tego sportu. Wysoki poziom, bardzo dobra organizacja, także gratuluję. Cieszę się, że jako Małopolski Związek Piłki Nożnej jesteśmy partnerami tego turnieju. No i będziemy chcieli brać udział we wszelkich inicjatywach, które propagują, promują piłkę kobiecą, zachęcają dziewczynki do uprawiania sportu, no i przyczyniają się do tego, żeby jako społeczeństwo nasze dzieci się tutaj też rozwijały pod kątem sportowym. Bardzo nam na tym zależy jako Małopolskiemu Związkowi Piłki Nożnej.
Wszystkie zespoły prowadzi sędzia główny. Wielkie brawa, wielkie brawa.
Kasiu, w dwóch słowach albo w większej liczbie zdań, jakbyś mogła podsumować turniej, który jeszcze trwa.
Jakbyśmy mogli podsumować turniej, który jeszcze trwa? Ja uważam, że ten turniej był bardzo udany. Jest to pierwsza edycja Wisła Women Cup, więc pierwszy dla nas taki wielki turniej dla dziewczynek, ale dzisiaj możemy już śmiało powiedzieć, że naprawdę wyszło nam to, nawet chyba nie chybię, jak powiem, że top. Wszędzie dookoła, gdzie się nie obrócimy, to słyszymy bardzo pozytywne wypowiedzi na ten temat, bardzo dużo też słychać o tym poza stadionem, ludzie o tym mówią, ludzie tu dzisiaj przychodzą, oglądają te dziewczynki. Jesteśmy bardzo zadowoleni z poziomu sportowego, który się tutaj zaprezentował i wciąż się prezentuje. Teraz obecnie jesteśmy w strefie już, która zdąża do pierwszego miejsca, o walkę do pierwszego miejsca. I myślę, że to będzie naprawdę dużo emocji, duże wyzwania dla tych dziewczyn, żeby sięgać po te najwyższe cele. Nagrody są przepiękne. No i myślę, że niech wygra najlepszy.
Kasiu, jest to pionierski turniej, pierwsza edycja. Pierwszy raz tak duży turniej gości w Polsce. Myślę, że nie bójmy się tego powiedzieć, na tym poziomie rozgrywkowym U13. Czy było trudno zorganizować taki turniej?
Na pewno nie było łatwo, a myślę, że można też powiedzieć sobie wprost, że tak, było trudno, ponieważ tak jak mówisz, jest to chyba pierwszy taki turniej organizowany przez klub. Dziewczynki jak bywały na takich turniejach, na takich stadionach, to były to chyba tylko tymbarki. Natomiast myślę, że mogę śmiało stwierdzić, że żaden klub w Polsce jeszcze nie zorganizował takiego wydarzenia w takiej kategorii wiekowej dla dziewczynek na stadionie. Więc nie było to łatwe i też jakby dopiero przebijamy właśnie tą ścieżkę organizacji na takim poziomie dla dziewczynek, więc wiele klubów jednak nie zdecydowało się wziąć udziału w takim wydarzeniu, które tu dzisiaj mamy. I żeby znaleźć tą szesnastkę, nie było na pewno łatwo, natomiast staraliśmy się, dopięliśmy, myślę, że drużyny są top.
Z Polski, uzupełniliśmy to drużynami z zagranicy i naprawdę bardzo fajnie to wygląda.
Kasiu, czy możemy już zaprosić na przyszły rok, na kolejną edycję Wisła Women Cup, tym razem 2026?
Oczywiście, jak najbardziej zapraszamy już w tym momencie na przyszłoroczną edycję Wisła Women Cup. Zapraszamy do udziału, popatrzcie, jak gramy.